No tutaj zaczęliśmy nowy projekt pod tytułem Nowe trybuny w Dziębowie, tak? Zmieniamy ławki drewniane, które były dotychczas, na krzesełka plastikowe. Cały projekt jest finansowany w 100% przez gminę Kaczory. A jak gdyby cała robocizna tutaj to jest kwestia czynu społecznego, w który angażują się działacze, zawodnicy oraz sympatycy klubu. No jak to poprawi komfort? No chyba nie trzeba mówić, że jaka jest różnica pomiędzy plastikowymi krzesełkami a drewnianymi ławkami. Będziemy mieli około 500-550 miejsc siedzących. Będzie to pierwszy taki projekt w gminie i jeśli wypali, powiedzmy, bardzo dobrze, no to gdzieś tam w planach dalszych będzie na innych stadionach podobny projekt. Wszystko zależy od pogody, tak? Jeśli się utrzyma taka, jak jest teraz, myślę, że w przeciągu miesiąca jesteśmy w stanie tutaj już dokończyć, łącznie z instalacją krzesełek, tak? Także jeszcze może w tym sezonie kibice zasiądą na meczu Noteci na nowych krzesełkach plastikowych.